Halo, słyszałem, że wy jeszcze nie kupiliście sobie najnowszej, bardzo fajnej, wiksiarskiej koszulki na smthstore.pl. Zobacz, jak się fajnie mieni, zobacz, jak się fajnie mieni. Masz, poczęstuj się. 25% zniżki z kodem prezent na smthstore.pl. Jeśli chcecie sobie kupić tisa, to se kod wpiszcie po prostu i co będziecie mieć taniej, fajnie, super, nie? Witam na kanale Yoshi, ale sram na kanale, na którym sram daily contentem, a wy, moi drodzy, możecie się zesrać ze względu na to, że 25% zniżki na smthstore.pl dalej trwa i z kodem prezent możecie sobie kupić prezent, albo rodzice wam mogą kupić prezent. Ponadto przypominam, że od wczoraj, znaczy nie, od przedwczoraj, ponadto przypominam, że od przedwczoraj jest serwer kokscraft.pl, na którym to chociażby Gramianek, Szymek i tak dalej, i tak dalej, Jawor, no i możecie też pograć wy, ze względu na to, że serwer jest minigames i jest chociażby tryb Among Us, a my, moi drodzy, oglądamy Among Us Bad Timing 10. Zapraszam w takim razie, zapraszam. No właśnie, chodźcie tutaj. I zobaczymy, co tu się będzie wyprawiać. Drzwi zamknięte, chyba łatwy double killek, co? Bad timing. Zobaczmy w takim razie, co się wydarzy w takim razie, skoro bad timing. Tutaj okej, robi wszystko. I zobaczmy w takim razie, co się wydarzy. Ci, co już wołty walą. Czy oni cokolwiek... Okej, każdy na siebie sam zagłosował. Nie wiem, co te chłopy mają zamiar zrobić, ale wystarczy, że zrobią teraz dubla chyba. I najzwyczajniej w świecie będą mogli wygrać giereczkę. Więc zobaczmy. Mają tutaj reaktor, który zaraz wydupi, wybombi fist. Dubla zrobili, no i wygrali łatwiutko. Dobrze przytrzymana giereczka, nie? Like and subscribe to be impostor in every game. To prawda, widzowie, jak będziecie subować, jak będziecie lajkować, to będziecie impostorem w każdej możliwej gierce. 100% legit, no scam. Przysięgam. Przysięgam na smthstore.pl i na to, że są tam zajebiste promocje. Siemka. O nie. O nie. On trochę wpadłby, gdyby nie to, że gościu go nie zreportował po prostu. Gościu zgłosił ciało, dlatego nie zobaczył tamten biegnący w tamtą stronę, że coś jest nie tak. Tutaj mamy węcik i fraga. Okej. O wow. Siemka pomarańczowy. Siemka pomarańczowy. Super zabójstwo. W sensie impostorzy, którzy... O wow. Impostorzy, którzy widzą przecież podczas kiedy jest mrok.
Impostorzy, którzy widzą, że przecież jest ciemno, znaczy wiedzą, że jest ciemno, ale nie widzą tej ciemności i nie widzący po prostu z tak bliska, że ktoś tam jest obok, nie? Serio. Wow. No nie. Chyba wywalił drugiego impostora po prostu. Dobra, gościu sobie biegnie. Przekręca. I co tu się wyprawia? O wow. O wow, sus babe. You sus. You are sus, my friend. Jesteś susem. No i łatwiutko. W sensie, nadal mnie to dziwi, że na gierkach takich, gdzie się z ludźmi pisze, wystarczy napisać, że ktoś zwentował, a wszyscy ok, to wołtuje. I siema. I tyle. Nawet nie można się wytłumaczyć, nie? Nie można się wytłumaczyć. Jeśli was to denerwuje, to też zostawcie łapę w górę w ogóle. Pamiętajcie o sobie. Napiję się aż lemoniadki. Potężny wyskok. Został potężnie zrobiony. Serio on sobie zrobił alibi w ten sposób? Gdzie ten gościu to zgłosił? O nie, serio? Wow. Dobra, czyli jednak był susem. Trochę przez ludzi, przez tą giereczkę. No niestety, niestety, tak się czasem to dzieje w tej gierce. Jak gościu podejdzie do krzesła, to można go zabić i go schować. Ale chyba gościu nie zdąży po prostu tego nawet zrobić. Oh no, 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 no. I sobie wyleciał. Witam serdecznie. Co my tutaj mamy? Naprawianie oczywiście reaktora. Tutaj sfejkował, nie naprawił, poszedł sobie dalej. <laughs> O, wow. Mogą zrobić dubla. Czy oni to zrobią? Czy oni zrobią coś cokolwiek? Chłopco uciekł do meda po prostu. Okej, tutaj zamknięte. Łatwiutko. Łatwiutko, to był bardzo dobry timing. To był bardzo łatwy timing. Słuchajcie widzowie, ja mam pomysł ogólnie, co nie? Patrzcie, zrobimy taki odcinek interakcyjny. Wy oglądajcie, ja was zostawiam. A ja wstanę i patrzcie, pościelę na łóżku w tym momencie, bo piszecie mi, że syf na łóżku jest. No dobrze, w takim razie ja posprzątam na łóżku, nie ma problemu.
Proszę bardzo. Proszę mi napisać teraz w komentarzu, że jest git. Ja ten wieszak odłożę, ale koszulka z smthstore.pl za mną jak najbardziej spoko, myślę. Co tu się wyprawia? Ktoś zgłosi ciało? Okej, gościu walnął przycisk, więc typo miał chyba farcika trochę, co? Chyba był farcik potężny.
Yes, sir.
Słod Bella.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie, widzowie. Właśnie tak się wywala ludzi, tak się wywala niepotrzebny balast, pamiętajcie.
I have absolutely no idea what's going on.
Ajajaj. Ale ten trup się w ogóle ukryje, jakby ktoś nie widział go w tym momencie i nie zgłosił. To gościu byłby ukryty. O wow. O wow. O wow. Okej. O nie.
No, don't do it!
O nie. O nie. Masakra. Masakra, widzowie. Najgorzej, jak się tak dzieje w tej grze. Gierce. Chciałem powiedzieć gierce i w grze naraz i powiedziałem d, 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 d. Czyli nie potrafię mówić, to się potwierdza oczywiście. Oho! Oho! Ciekawe, co on tam robił. Pewnie chciał go wyrzucić w śmieciach.
Yeah. Oorah.
Bardzo ładnie. Już myślałem, że go za selfa wywalą. Okej. W sensie wow, nie? W sensie wow dla ludzi, którzy po prostu coś takiego robią. Wow dla tych ludzi, po prostu. Zacznę klaskać, widzowie, może, co?
Fastest boy.
Monka S.
No!
Czemu tu wszędzie jest zamknięte?
No! God, please, no! No!
Oj, oj, oj.
No!
Oj, oj, oj. Bad timing chyba, co? Jest, czekajcie, biały zgłosił. Ale biały chyba nie widział całej sytuacji. To nie wiem, skąd oni to wzięli. Trochę z dupy. Ale dobrze, że go wywali przynajmniej, nie? Więc moi drodzy, propos wywalania, wywalnijcie łapę w górę, suba i walnijcie sobie kod na smthstore.pl. Prezent, kod prezent. Kupcie sobie coś na Mikołaja. Serio. I kokscraft.pl, wersja dowolna Minecrafta. Polecam. Nara.